Dzień dobry i buongiorno. Witam Państwa dzisiaj bardzo serdecznie z bardzo fajnego miejsca w Mediolanie, mianowicie City Life, jednej z najnowocześniejszych dzielnic, a chyba może teraz można powiedzieć na tą chwilę najbardziej nowoczesnej dzielnicy, ponieważ została ukończona w 2020 roku, więc jest naprawdę nowa. Tutaj mieszczą się, jak widzicie Państwo za moimi plecami, trzy takie dość duże wieżowce. To siedziba różnego rodzaju banków, jak i różnego rodzaju firm. Znajduje się tutaj też dość spore centrum handlowe. A teraz w dwóch słowach chciałabym powiedzieć o też bardzo nowoczesnym rozwiązaniu włoskim, jeśli chodzi o prawo. I przechodzimy teraz szybko do części prawniczej. Zapraszam. Dzisiaj będziemy mówić właśnie o nowoczesnych sprawach, czyli o PEC, czyli poczta elektroniczna certyfikowana. Co to jest? To nic innego jak przesyłka pocztowa elektroniczna, która ma walor przesyłki poleconej, poleconej z potwierdzeniem odbioru, czyli tak jakbyśmy mieli przesyłkę poleconą i pokwitowali listonoszowi, który nam tą przesyłkę przynosi do naszej siedziby, do naszego domu. Mamy dokładnie ten sam walor, tylko że wszystko odbywa się w formie elektronicznej. Jest to bardzo duże uproszczenie. I teraz pytanie, jakie mamy podstawy prawne, kto musi używać PEC, czy można używać PEC poza granicami Włoch i jak to wygląda z Polską? No właśnie, jeśli chodzi o podstawy prawne, to wygląda sprawa w następujący sposób. Głównymi podstawami będzie tutaj dekret prezydenta Republiki z 2005 roku i tak zwany kodeks administracji cyfrowej, czyli Codice d'amministrazione Digitale, na podstawie których PEC funkcjonuje we Włoszech i mamy pewność, że <clears throat> PEC ma walor właśnie przesyłki poleconej. Ta przesyłka została już wdrożona do innych państw Unii Europejskiej na podstawie innego aktu normatywnego, czyli EIDAS. Inne państwa, w tym Polska, jeszcze nie wdrożyła tego systemu. Miejmy nadzieję, że to się szybko zmieni, ponieważ bardzo to ułatwia życie. Kto ma obowiązek korzystania z PEC? Przede wszystkim administracja publiczna i firmy włoskie, to znaczy przedsiębiorcy wpisani do odpowiednich rejestrów. Oni mają obowiązek używania PEC. Tak samo my, prawnicy, musimy posługiwać się PEC-iem w korespondencji z sądem, ponieważ w ten sposób teraz odbywa się wszelka komunikacja. Gdzie można znaleźć PEC, to znaczy upewnić się, że dana osoba posługuje się prawidłowym adresem, osoba, która podała nam ten adres. Można to sprawdzić. Jest to dostępne na stronach wygenerowanych przez organy administracji publicznej i tam możemy właśnie taką informację uzyskać. Co dalej? Czy Czy taki PEC ma walor poza granicami? No niestety nie, będzie odczytywany jako zwykły mail. To były takie skrótowe wiadomości na temat PEC. Oczywiście więcej napiszemy na blogu. Ja pozdrawiam serdecznie z tego pięknego, nowoczesnego miejsca w samym Mediolanie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia i a presto!